Witam Was, drodzy widzowie, w nowym podcaście technologicznym techcast kropka p l. Ja jestem Paweł, a wraz ze mną są Michał
Witam Was cieplutko.
oraz Maciek.
Dzień dobry.
Jest to nasz pierwszy odcinek pilotażowy, z, z tego względu jest taki krótki, no ale mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu i będziecie i zechciecie obejrzeć kolejne. Także żeby już dalej nie owijać w bawełnę, polecimy z pierwszym tematem, który ma dla nas Maciek.
No więc moim pierwszym tematem na dziś jest Samsung versus Apple. Wojna patentowa, która przynosi tutaj ogromną karę dla Samsunga za nadużywanie patentów Apple'a, bo to jest okrągły miliard dolarów. Trochę dużo, nieprawdaż?
Trochę dużo, zwłaszcza że chodzi tylko o ikonki, znaczy tylko, no, dla nas tylko, dla nich pewnie aż ikonki, no bo skoro są one warte aż miliard dolarów, no to coś w tym musi być, prawda?
Trochę ikonki i aspekty techniczne jeszcze jakieś tam, ale to już się nie będziemy zgłębiać, bo nie chcemy jakiejś gafy na początek puścić, nie?
Mimo wszystko Apple jest bardzo cwane, jeśli chodzi o swoje, swoje patenty, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale jakiś czas temu Apple opatentowało technologię pięć D, która, jak doskonale wiemy, jeszcze nie istnieje. Apple jej fizycznie nie posiada, nawet nie wiemy, czy pracują nad nią, ale już w biurze patentowym ją opatentowali. Także, także generalnie każda firma, która tą technologię jakoś wymyśli, będzie musiała uderzyć do Apple'a, prawda? I jak myślę, jak mniemam, zapłacić im odpowiednie pieniążki za możliwość jej wykorzystania, choćby nazwy. Także, także Apple bardzo, bardzo cwanie myśli i myślę, że mają dobrych speców od, od prawda, zarządzaniem patentami.
No to jest, to jest ogólnie, cała firma jest bardzo cwana, cwana polityka finansowa, no i, no i stąd ten sukces na pewno, nie?
No, sukces.
No to jest na pewno jeden, jeden z aspektów, który sprawia, że Apple jest no, gigantem aktualnie na rynku. No cóż.
No ale wiecie co, no trochę, trochę mi jest żal Samsunga teraz, że musi takie ciężkie, bo to na pewno się bardzo odbija na ich, na ich yy, po prostu produktach przyszłych, no.
Giga.
Tak mi się wydaje.
Niestety wojny takie są. Trzeba liczyć się z tym, że jak bierzemy kogoś patent, to musimy za niego zapłacić, nie? Bo tam podobno miała być jakaś ugoda, ale ani jedna strona, ani druga tak nie chciała się do końca dogadać, więc skończyło się w sądzie, no.
Hmm.
Takie życie.
No, mówisz, że, że Samsung walczył do końca. No, no cóż. Ja dla Was mam informację trochę z innej beczki, mianowicie ze świata gier konsolowych.
I nie wiem, czy wiecie, moi drodzy panowie, ostatnio do internetu wyciekła lista osiągnięć, achievementów Halo cztery, czyli jednego z flagowych tytułów Microsoftu, jednego z takich większych ekskluzywów. I te achievementy wskazują na dokładną liczbę misji w fabularnej kampanii gry. I generalnie bardzo dużo malkontentów pojawiło się na forach internetowych, napominając o tym, że tych misji jest trochę mało. Nie wiem, ile tam jest, ale naprawdę to jest około dziewięć, jest naprawdę mniej mała ilość. I tacy włodarze trzysta czterdzieści trzy Industries, czyli studia, które robi najnowsze Halo, czyli, czyli studia, które jakby przejęło schedę po studiu Bungie, bardzo zasłużonym. Ci włodarze stwierdzili, że ponoć same misje D L C, czyli misje, które będą nam jakby dodane już po zakupie gry, chyba że zakupimy edycję kolekcjonerską, będą trwały, sama jedna misja będą, będzie trwała dłużej niż cała kampania w dodatku do Halo trzy, czyli O D S T. Brzmi to ciekawie, brzmi to nieźle.
Znaczy, mówisz, przepraszam, że wejdę w słowo, ale mówisz o tym Spartan Ops, tak?
No śmiało.
O tym sieciowym trybie teraz.
Tak, o tym, co możemy przechodzić sami lub, lub w koopie.
No tak, tak, tak.
No w listopadzie się dowiemy, bo ta gra prawdopodobnie w listopadzie trafi do nas i położymy na nią swoje łapki.
Tak. Premiera zapowiedziana jest na listopad, jak najbardziej.
No, kto wie, panowie, czy, czy nie będziemy mieli przyjemności nawet zrobić jakiejś recenzji.
To znaczy ja tak po cichu, po cichu się zbieram, żeby, żeby kupić wersję kolekcjonerską, więc możecie się spodziewać nawet jakiegoś unboxingu i mini recenzji z samego wydania kolekcjonerskiej wersji czwartego Halo.
No tak, no w, w tym miejscu też, też warto wspomnieć, że tak po cichu również planujemy, że na naszym, nasz, na naszym po prostu kanale będziecie mogli znaleźć różne recenzje, unboxingi nowych gier, czy nowych produktów jakichś. To myślę, że też wpłynie dobrze na naszą oglądalność i na waszą swobodę po prostu poruszania się w internecie i poznawania nowych ciekawostek ze świata technologii.
Dokładnie tak, także bądźcie czujni i śledźcie nas, ponieważ mamy nadzieję, że wiele ciekawych informacji będziemy mogli Wam przekazać.
Tak, Mierzwa, tak powiedziałeś tutaj, bądźcie czujni, jakby to miał być koniec, a to wcale na koniec się jeszcze nie zanosi, bo ja mam, mam dla was tutaj kolejną bardzo ciekawą informację, troszkę śmieszną. Mianowicie w pewnemu Australijczykowi ukradziono iPada. No i tak, no i cwaniaczek z tego Australijczyka, ponieważ włączył sobie namierzenie G P S, bo wiadomo, że można tak zrobić. No i namierzył sobie tego swojego, tego swojego iPada i no tak, znalazł tego złodzieja, no i chciał uruchomić alarm. No i faktycznie ten alarm uruchomił, policja przyjechała, wszystko pięknie. W domu złodzieja policja znalazła też kilka innych skradzionych produktów z innych włamów, wiadomo. No i w sądzie prawnik, adwokat tego, tego pana Alana Hardera, czyli tego złodzieja. Można by powiedzieć, nie wiem, czy to była linia obrony, czy, czy, czy z kolei taki atak w formie obrony, ale <laughs> oskarżył, oskarżył tego pokrzywdzonego o bezprawne wkroczenie na teren prywatny za pośrednictwem fal radiowych przy uruchomieniu alarmu. No to jest cokolwiek śmieszne, nie uważacie?
No prawo chroni złodzieja, nie?
No i
Tak trochę.
No, no chroni, chroni.
Jakby nie spojrzeć.
No i prokuratura się zajęła całą sprawą i pracuje nad aktem oskarżenia. No oczywiście na razie w stronę złodzieja, no ale też y, ostateczną decyzję w tej, w tej sprawie podejmie sąd.
także no, sytuacja wydaje się, wydaje się wyjątkowo kuriozalna, aczkolwiek myślę, że no, mimo, mimo swojej jakże sprytnej linii obrony, no, złodziej nie będzie miał dużych szans, ponieważ no, jednak to on był posiadaczem skradzionego sprzętu, którego, który zapewne skradł, więc ukradł, także
Tak, tym bardziej, że prokuratura już z tego co wiem uznała tą linię obrony tego pana za, za śmieszną i, i raczej nie pomoże mu, ale no tak jak mówiłem, ostatnie słowo należy do sądu oczywiście.
Ale to pokazuje jedno, że to oprogramowanie, taki program, który to znajduje ten Find, Find My iPad, sprawdza się.
no jak zawsze.
Idzie po prostu znaleźć iPada, nie?
Tak, tak. I to jest bardzo dobre, bo wielu producentów to już wprowadza. Wiem, że Samsung miał y, taką swoją aplikację, H T C Sense miał. To jest bardzo dobre, bo myślę, że kiedyś, kiedyś ludzie znacznie bardziej się bali o swoje smartfony, znaczy smartfony, no ogólnie o telefony, bo smartfonów to dawniej nie było, ale wraz, właśnie wraz z pojawieniem się smartfonów powstawały te, te programy namierzania G P S i to jest, człowiek się czuje wtedy tak bezpiecznie. Na przykład ja się czuję bezpiecznie ze swoim iPadem wtedy.
No ja bym wolał nie ryzykować, bo jednak jakby nie daj Boże skradziono mi mojego iPada, to bym nie był pewien, czy w Polsce by się odnalazł. Może by.
No, mimo wszystko mieszkamy, mieszkamy w Polsce i myślę, że nasi rodacy, mimo, mimo wszystkich zapewnień Apple'a, znajdą jakieś sprytne sposoby na obejście, obejście ich zabezpieczeń.
Tak, no,
Ale ciekawe jest jedno, czy jak wyłączy ktoś iPada, to chyba już go nie znajdzie, nie?
no trudno powiedzieć. Trzeba by o tym poczytać na pewno. Dlatego odsyłamy was, drodzy widzowie, do internetu i wypowiadajcie się na ten temat w komentarzach.
No jak najbardziej.
No, to by było na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo już chyba każdy z nas wyczerpał swój limit yy, newsów na ten odcinek pilotażowy. No i to by było na tyle. Żegnam się z wami.
Żegnam się też ja, czyli Michał.
No i ja, Maciej, do zobaczenia w poniedziałek.
Cześć.